W tym filmie pokażę Ci jeden lejek sprzedażowy, który pozwoli rozwinąć Twoją ofertę online do ponad pięciuset tysięcy złotych miesięcznie. Teraz czemu powinieneś się słuchać jakiegoś losowego gościa z internetu, który mówi Ci, jak masz stworzyć lejek, który pozwoli Ci zarabiać tyle pieniędzy? Mianowicie w tamtym miesiącu pomogłem jednemu z naszych klientów, Jakubowi Szatkowskiemu, przebić ponad pół miliona złotych sprzedaży, a dokładnie rzecz biorąc sześćset tysięcy złotych sprzedaży. Pomogłem ponad stu naszym klientom przebić się do około piętnastu do pięćdziesięciu tysięcy złotych miesięcznie właśnie z tym lejkiem sprzedażowym oraz samemu we własnych spółkach osiągałem podobne wyniki. Więc czym jest ten lejek sprzedażowy? My to nazywamy hybrydowym lejkiem sprzedażowym, który łączy w sobie tak naprawdę trzy główne lejki sprzedażowe. Jest to lejek sprzedażowy na V S L Funnel, jest to lejek na Instagramie oraz lejek na YouTubie. I teraz, dlaczego w ogóle chcemy i ten, dlaczego ten lejek w ogóle jest najlepszy do tego wszystkiego? Dlatego, że pierwszą taką główną rzeczą jest to, że mamy dźwignię. Jak już mamy ustawiony ten cały system naszych klientów, to zawsze jest on przewidywalny i regularny. To znaczy, że jeśli chcemy skalować jeszcze dalej ten lejek sprzedażowy, pozyskać jeszcze więcej klientów, to po prostu wkładamy do niego więcej pieniędzy. Jeśli załóżmy prowadzimy jakieś organiczne konto na Instagramie, postujemy tam treści, chcemy pozyskać więcej klientów tylko i wyłącznie z tego źródła, to żeby pozyskać ich więcej, musimy nagrywać coraz więcej treści. To po prostu nie jest dźwignia, nie jest to sposób, który w regularny i przewidywalny sposób będziemy w stanie pozyskiwać więcej klientów. W przypadku, gdy chcemy skalować jakieś inne metody pozyskiwania klientów, które mamy w tym momencie, na przykład własną społeczność, to nie jest coś, co możemy skalować dalej, bo ta społeczność jest ograniczona. Tą społeczność się jakiś czas buduje. Tak samo jak listy mailowe, konta na Instagramie, konto na YouTubie. Ja to konto na YouTubie budowałem ponad dwa lata i to nie jest moje główne źródło pozyskiwania klientów. Co prawda w tym całym lejku sprzedażowym ten YouTube ma swoje miejsce, tak samo jak Instagram. Nie chodzi o to, żeby tych treści w ogóle nie robić, tylko chodzi o to, że one nie są głównym mechanizmem pozyskiwania z nich klientów. Okay? Teraz jeśli nasi klienci już mają wdrożony ten cały lejek sprzedażowy w swoim biznesie, to są w stanie po prostu wdawać więcej pieniędzy, żeby zarabiać więcej pieniędzy. Czy jeśli na ten moment na przykład wkładają w reklamę tysiąc złotych w ciągu miesiąca i mają R O A S cztery, czyli zarabiają cztery tysiące złotych, są gotowi na to, żeby pozyskać więcej klientów, to mogą po prostu włożyć następnego miesiąca pięć tysięcy złotych w reklamę i wyciągnąć dwadzieścia tysięcy złotych z powrotem, jeśli mają oczywiście taki R O A S. Jakubowi Siatkowskiemu w tamtym miesiącu udało się uzyskać około dziesięciokrotne R O A S do cashu, czyli za każde sto tysięcy złotych, które włożył w reklamę, wyciągnął milion złotych, akurat to nie było w tamtym miesiącu, na przestrzeni całej współpracy udało się już ponad milion z tego lejka wygenerować. I teraz to jest bardzo ważne, żeby mieć taką dźwignię w tym biznesie, no bo nie tworzymy tych biznesów po to, żeby być niewolnikiem. Nie robimy tak naprawdę życia wokół biznesu. Nie chcemy, żeby nasze życie było uzależnione od tego, co się dzieje w naszym biznesie. Chcemy raczej budować biznes w oparciu o nasze życie. Co mam na myśli? Nie chcemy być w sytuacji, w której, żeby zarabiać więcej pieniędzy, bo na przykład chcemy polecieć sobie gdzieś na wakacje, tak um, ja teraz jestem, nie wiem czy widać, ale Jestem aktualnie na Bali i chcę sobie właśnie gdzieś jakieś wakacje polecieć i tak dalej, no to nie chcemy być uzależnionym od tego, żeby pracować po kilkanaście godzin dziennie i robić masę organicznych treści, bo prędzej czy później się zajedziemy. Co jak zachorujemy i nagle nie będziemy w stanie nagrywać więcej treści? Jeśli nasz biznes jest uzależniony tylko i wyłącznie od nas i od tego, czy my wstawiamy jakieś treści na mediach społecznościowych, no to tak naprawdę bardzo ciężko będzie na ten biznes dalej rozwijać bardzo długoterminowo. Dlatego potrzebujemy takiego systemu, który w sposób regularny i przewidywalny będzie przynosił nam klientów właśnie do naszego biznesu. I teraz, dlaczego on składa się z trzech elementów? Składa się z trzech elementów, dlatego że kluczowe jest to, żeby nie opierać się tylko i wyłącznie na jednej rzeczy. Każdemu mogą konto reklamowe zbanować z dnia na dzień. Tak samo zaufanie na rynku obecnie takim edukacyjnym online w Polsce właśnie pomaga naszym klientom, którzy są coachami, trenerami online, sprzedają programy mentoringowe i szkolenia, rozwijać ich biznesy. To zaufanie w tych branżach jest bardzo małe. Dlatego jeśli zdecydowalibyśmy się na to, aby po prostu używać samych płatnych reklam do pozyskiwania klientów, to jest, istnieje bardzo wysoka szansa na to, że będziemy mieli bardzo duże koszta reklamowe i nawet z ofertą high ticket nie będziemy w stanie mieć na niej zysku. I tutaj jeden z naszych klientów, na przykład Jakub Szatkowski, wydaje bardzo dużo pieniędzy na płatne kampanie reklamowe, natomiast robi też oprócz tego content na Instagramie. Więc kluczowe jest jakby to, żeby oprócz samego tworzenia płatnych reklam i posiadania tego lejka na V S L Funnel, robić wokół tego też dodatkowe rzeczy. Na przykład content na YouTubie. Dlatego, że tak jak mówiłem, jest bardzo małe zaufanie obecnie w tym rynku edukacyjnym online. To znaczy, że ludzie nie ufają nam już, nawet jak damy jakieś mocne gwarancje na reklamach, to i tak czy siak bardzo ciężko będzie na tych klientów z zyskiem pozyskać. Czego kluczowe jest to, żeby budować ekspozycję właśnie na innych kanałach pozyskiwania klientów. Jest taka zasada Google'a siedem jedenaście cztery, która mówi, że aby przekonwertować osobę, która nigdy wcześniej nas nie widziała, na płacącego klienta, musi ona mieć ponad siedem godzin ekspozycji na nasze treści, na nas, w jedenastu różnych punktach styku, w czterech różnych lokalizacjach. Dlatego jeśli opieramy nasze pozyskiwanie klientów tylko i wyłącznie na samej płatnej kampanii reklamowej, gdzie ekspozycji na nas ludzie mają tylko i wyłącznie na reklamie, następnie na V S L-u, który trwa może kilkanaście minut, nie wbijemy tych siedmiu godzin. A na skalę jak będziemy chcieli pozyskać tych klientów właśnie generując to około sto czy pięćset tysięcy złotych, no to nie będziemy w stanie regularnie i przewidywalnie pozyskiwać tych klientów właśnie tylko i wyłącznie z płatnych reklam na V S L. Kluczowe jest to, co mamy oprócz tego. Kluczowe jest ta treść, którą mamy na YouTubie. Ludzie jak zobaczą nasze reklamy, będą nas googlować. Będą patrzeć, kto to jest Maciej Gawroński, co to jest Gawronify, o co tutaj chodzi. I lepiej, żeby zobaczyli jakiekolwiek treści na waszym kanale na YouTubie. To pomoże im wyedukować trochę bardziej na wasz temat, zaufać wam. Trochę się tworzy taki influencer efekt. To nie chodzi o to, abyśmy zostali jakimiś influencerami, żebyśmy nagle <laughs> z- zaczęli zarabiać ze tworzenia treści na mediach społecznościowych, bo to nie o to chodzi. Chodzi po prostu o to, żeby zbudować zaufanie w oczach naszego potencjalnego klienta i żeby też uzyskać tego YouTube'a jako takie drugie źródło pozyskiwania naszych klientów. Dlatego bardzo kluczowe jest tworzenie YouTube'a w całym procesie pozyskiwania klientów, szczególnie online. Dlatego, że dla innych ludzi, ludzie nie czują zbytnio różnicy pomiędzy tym, jak rozmawiają z nami w rzeczywistości, a tym, jak właśnie oglądają nasze treści na YouTubie, gdzie edukują się na nasz temat i budujemy po prostu zaufanie z nimi. Sobie takim ostatnim mechanizmem konwersji w tym miejscu jest lejek na Instagramie, czy tak zwany Instagram Funnel. W niektórych niszach, szczególnie takich bardzo szerokich niszach, gdzie mamy bardzo szeroki rynek, jeśli chodzi o to, co my oferujemy, na przykład jesteśmy trenerem personalnym, najlepiej trenerów personalnych online właśnie działa. Mamy kilka, kilka przykładów tego, jak na przykład Adrian Rosicki, który w tym momencie ma już ponad czterdzieści tysięcy obserwujących na Instagramie. To nie jest tak, że jak my zaczęliśmy działać z Adrianem Rosickim, to on od razu miał takie kilkadziesiąt tysięcy obserwujących. Miał bardzo małe konto na Instagramie i po prostu za pomocą płatnych kampanii reklamowych na jego lejek na Instagramie udało nam się pozyskiwać klientów u niego w biznesie. Na ten moment generuje około stu do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych miesięcznie, regularnie i przewidywalnie, jak już zaimplementowaliśmy ten system u niego w biznesie. Na czym polega ten lejek? Tak w dużym skrócie polega on na tym, że prowadzimy reklamy na obserwujących naszym kanale na Instagramie, następnie przechodzą przez nasze poprzednie treści, zostawiają obserwacje, następnie my się do nich odzywamy, prowadzimy z nimi konwersacje, umawiamy ich na rozmowy sprzedażowe i dokonujemy tej sprzedaży. I teraz dla naszych klientów, którzy są bardziej osobami takimi początkującymi, zalecamy sam Instagram Funnel, dlatego że to jest takie narzędzie, które dużo, dużo bardziej wybacza. Dlatego, że jak nie uda nam się pozyskać jakiegoś klienta z V S L-a, no to zostają tylko na naszej liście mailowej, bardzo ciężko jest go potem przekonwertować z powrotem na klienta. Ale jeśli kogoś nie uda nam się przekonwertować na rozmowę sprzedażowej na lejku na Instagramie, cały czas widzą nasze stories, nasze treści na Instagramie, zostaje jakby, już mu wyskakujemy z lodówki na lewo i prawo, dlatego ten lejek na Instagramie jest bardzo kluczowy do wdrażania właśnie tak długoterminowo też. Dlatego, że takim trzecim punktem, który chciałem wam przekazać w tym, tym odcinku, jest to, żeby grać długoterminową grę. Dlatego, że dopiero w najdłuższym czasie, po wdrożeniu tego wszystkiego, tego jednego hybrydowego lejka sprzedażowego, o którym wam teraz powiedziałem, założycie największe korzyści dla waszego biznesu. Teraz te moje filmy, które ja mam na kanale na, na YouTubie u siebie, one, film, który nagrywałem rok temu, cały czas zdobywają wyświetlenia, one cały czas sprzedają za mnie. To znaczy, że ja nie muszę tworzyć nowych filmów na YouTubie, aby one sprzedawały za mnie. Natomiast chcę po prostu rozwijać ten biznes jeszcze dalej, dlatego tworzę nowe filmy na YouTubie co tydzień. Natomiast jeśli bym nie chciał, to bym po prostu nie musiał, bo cały czas są te filmy, które sprzedają za mnie. Tworzy taki efekt kuli śnieżnej, czyli im dalej prowadzimy właśnie ten lejek na Instagramie, im dalej prowadzimy ten lejek na YouTubie, po prostu tym bardziej się to rozwija do przodu i mamy efekt po prostu takiego procenta składanego, który potęguje się wraz z czasem. Więc mamy tutaj sposob na to, żeby pozyskać klientów tu i teraz, jak ten lejek na V S L Funnel, który wdrażamy u naszych klientów, jest taki mechanizm konwersji, który pozwala nam tu i teraz skonwertować kogoś na umówioną rozmowę sprzedażową. I mamy też długoterminowy mechanizm konwersji, jak na przykład lejek na YouTubie i lejek na Instagramie, który potem łączymy w całość, dlatego właśnie nazywa się to hybrydowym lejkiem sprzedażowym. I teraz kluczem największym do działania tego całego lejka sprzedażowego jest oferta. Głównym czynnikiem, który wyróżnia to, ile komuś udaje się generować z tego lejka sprzedażowego, jest oferta. Pierwsze, czy mają, miał ją zwalidowaną na innym rynku, czyli czy sprzedał ją komuś oprócz klientów z poleceń, czyli czy przez płatne reklamy udało się kiedyś pozyskać klientów. Jeśli są takie osoby, które to robiły wcześniej, to bardzo łatwo jest im dostarczyć jakieś rezultaty. Natomiast często nasi klienci zaczynają od zera, czyli są to osoby, które my tak naprawdę budujemy całą ofertę high ticketową. To jest właśnie bardzo ważne słowo, czyli oferta high ticket. To musi być oferta od dwóch do szesnastu tysięcy złotych. Jeśli chcemy, żeby liczby nam zadziałały na tym lejku sprzedażowym, czyli żebyśmy mieli z zyskiem pieniądze właśnie na tym lejku sprzedażowym, czyli wkładamy tysiąc złotych i wykładamy cztery tysiące złotych, to musimy mieć odpowiednią drogą ofertę, którą właśnie będziemy sprzedawali do tych ludzi. Więc to jest taki główny, główny, główny czynnik, który jest tak naprawdę najważniejszy w całej pracy z naszymi klientami, czyli to, jak pomagamy tworzyć tę ofertę high-ticketową, za którą ludzie tak będą w stanie zapłacić tyle złotych. Dlatego jeśli jesteś coachem, ekspertem, konsultantem lub szkoleniowcem i chcesz, żebyśmy pomogli Ci taką ofertę high-ticketową stworzyć i następnie zaimplementować nasz hybrydowy lejek sprzedażowy, to kliknij pierwszy w opisie tego filmu i aplikuj do współpracy z nami. I widzimy się w kolejnym filmie.